Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie, zapraszam do nowego filmu. Dzisiaj tym właśnie filmem rozpoczynam nową serię, całkiem nową serię na moim kanale. Serię, która będzie skupiała się stricte tylko i wyłącznie na pielęgnacji naszej facjaty, szyi, dekoltu, czyli wszystkiego, wszystkiego tutaj. Tematów jest milion, jak najwięcej z nich chciałabym po prostu poruszyć, także zacznę po prostu takim filmem najbardziej ogólnym. Tak, co do tej serii dzisiaj nie mam na sobie makijażu ani grama, mam tylko olejek na ustach, ten z Clarins, bo miałam wyjątkowo suche usta dzisiaj. I tak ta seria będzie wyglądać, nigdy nie będę miała na sobie żadnego makijażu, po pierwsze, no bo rozmawiamy o pielęgnacji, więc bez sensu, żebym tutaj siedziała z 3 kilogramami tapety. A po drugie, no skoro już o czymś mówię i mówię o skórze i tak dalej, no to pokażmy tą normalną skórę, bo myślę, że trochę tego też brakuje w naszym świecie social media, żeby pokazywać po prostu swoją twarz taką jaka jest. Także to jest moja buzia, na której mam pielęgnację tylko i wyłącznie. Dobra, chciałam tę serię zacząć filmem, który byłby jakby taki najbardziej ogólny, taka baza, taka podstawa, czyli w ogóle jak powinna ta pielęgnacja, powinno, to jest takie słowo, którego się nie powinno używać, ale to w jaki sposób ta pielęgnacja powinna tak naprawdę wyglądać, od czego zacząć, jakie są takie kroki po prostu. I dzisiaj powiem o krokach porannych, krokach wieczornych. Każdy z tych kroków oczywiście osobno sobie będziemy omawiać. Jeżeli macie jakieś pytania, to wpisujcie oczywiście w komentarzach. Jeżeli macie ochotę na jakiś konkretny temat, jeżeli chodzi o pielęgnację, to też dajcie znać, bo chętnie się zgłębię z Wami mocniej w te tematy. Także lecimy. Dobra, zacznijmy sobie od pielęgnacji porannej. Jeżeli chodzi o pielęgnację poranną, to wymieniłabym 7 takich głównych, podstawowych kroków, 7 kroków, które, czy ja zawsze wykonuję wszystkie? Nie. Niektóre skracam, niektóre przeskakuję, ale zaraz Wam powiem dlaczego i jak to wygląda u mnie. Dobra, pierwszy krok to jest baza, czyli oczywiście mycie twarzy. Myślę, że nikomu nie muszę jakby zbytnio wszystkiego tłumaczyć, no ale jeżeli znam osoby, które nie myją, czy są takie osoby na świecie, które nie myją twarzy rano, jeżeli bierzecie na serio pielęgnację swojej twarzy, to twarz powinna być rano umyta. Po prostu przez noc budzimy się, dotykamy poduszki, dotykamy twarzy palcami i tak dalej. Zresztą to jest parę godzin, więc zdąży się trochę tego sebum i innych rzeczy na tej twarzy znaleźć. Także najpierw myjemy twarz. Co ważne, ważne jest, żeby to był bardzo delikatny specyfik, absolutnie nic jakiegoś pieniącego się, intensywnego, nic takiego mocnego. Ja absolutnie unikam wszelakich SLS-ów w jakiejś takiej sprawie, jeżeli chodzi o mycie mojej twarzy.
Nie używam bardzo, bardzo jakby ciężkich balsamów do mycia twarzy w tym kroku, nie używam też zazwyczaj olejów. Raczej wybieram takie specjalne jakby mydła do twarzy, żele, pianki, coś takiego dosyć, dosyć lekkiego, po czym moja skóra będzie odświeżona, jakby oczyszczona, przygotowana do dalszej po prostu walki, ale nie będzie jakby ogołocona z całej warstwy ochronnej, także u mnie to jest pierwszy krok. Do tego też jakby do wytarcia twarzy, do zdjęcia tego produktu z twarzy używam zawsze takich zwykłych flanelowych ściereczek, czy tam małych ręczniczków. Ja je kupuję w 10 pakach, kiedyś robiłam to w Primarku w Anglii, tutaj chyba mam to z Bonprix czy czegoś takiego. I to po prostu przy zmywaniu tego specyfiku z twarzy biorę tę ściereczkę pod bardzo, bardzo gorącą wodę, przykładam sobie do twarzy, zmywam wszystko, potem jeszcze chlapię i odkładam tę ściereczkę i będę używała jej również wieczorem, potem kiedy będę zmywała makijaż. Także to jest krok pierwszy. Drugim krokiem będzie użycie toniku, ale takiego eksfoliującego toniku, który będzie tonikiem w jakiś sposób kwasowym, który będzie miał w sobie jakiś kwas. Nie używam toników, które nie są kwasowe. Nie używam w ogóle toników, które nie są eksfoliujące, bo ten krok dla mnie nie ma sensu. Kiedyś używało się toników takich zwykłych po to, żeby jakby domywać resztki makijażu, domywać jakiś brud z twarzy. Natomiast do tego służy dla mnie oczyszczanie twarzy, także nie mam potrzeby domywania niczego. Także używam toników kwasowych i to jest taki trochę kop do działania, to oczywiście je pomaga naszej skórze się regenerować, jakby wydobywa, to jest po prostu jakby taki peeling chemiczny, więc te wszystkie, cały martwy naskórek troszeczkę szybciej się złuszcza i używam tego na całą twarz, używam na szyję, używam pod oczy, po prostu na waciku kosmetycznym przejeżdżam sobie twarz codziennie, co rano i co wieczór. Dobra, kolejny krok to będzie po prostu, to będzie spray, to będzie jakiś nawilżający spray, nawilżający toner do naszej twarzy, to może być woda termalna, zależy czego lubicie używać. I to jest ten krok, który można by było użyć na przykład takiego klasycznego toniku, w takim klasycznym rozumieniu tego słowa, czyli rzeczy, która ma nawilżyć naszą skórę, toniku, który nie ma w swoim składzie żadnych detergentów, który nie ma nam wyczyścić twarzy i doczyścić skóry, tylko który ma nawilżyć, także cokolwiek w sprayu, cokolwiek sobie po prostu macie z pompeczką, czy to będzie jakikolwiek hydrolat, czy to będzie woda różana, czy to będzie coś z kwasem hialuronowym, właśnie, czy to będzie jakaś woda termalna. Takie pierwsze psiknięcie to jest jakby pierwszy krok, jeżeli chodzi o tą kanapkę nawilżającą. Oczywiście to jest akurat taki krok, który spokojnie można pominąć, ale im więcej tego będziecie nakładać na twarz, tym wasza skóra będzie lepiej nawilżona, lepiej odżywiona i będzie Wam po prostu bardziej, bardziej wdzięczna, także to jest krok kolejny. Tutaj teraz taki krok, który można ominąć i wiele osób omija, czyli krem pod oczy. Dlaczego można krem pod oczy według mnie ominąć? Krem pod oczy Dużo kremów pod oczy, bardzo dużo kremów pod oczy. To są rzeczy, które mają bardzo podobne składy jak kosmetyki do innych jakby części naszej twarzy, czy jak inne sera, czy jak kremy. Tylko są nazwane, że to są rzeczy pod oczy i tak naprawdę nie robią niczego innego niż reszta naszej pielęgnacji, także to jest po prostu Przepłacanie najprościej w świecie, a B, bardzo często próbujemy walczyć z problemami, których nie da się przeskoczyć kremami pod oczy, na przykład moje cienie pod oczami, które no tutaj widać, ja mam po prostu tak mam i zawsze tak miałam, mam taką budowę oka i żaden krem pod oczy nie zmieni tego, że ja mam te po prostu takie zagłębienie i te cienie pod oczami. Po prostu żaden krem tego absolutnie nie zmieni, więc kupowanie kremów, które będą mi obiecywały zniwelowanie, zlikwidowanie cieni pod oczami, to jest wyrzucanie po prostu pieniędzy w błoto. Jeżeli nie chcecie używać kremów pod oczy, to najprościej w świecie każdy kolejny krok pielęgnacji, który będzie, czyli nakładanie serum i kremu, po prostu zamiast kończyć tutaj poniżej, nakładacie sobie aż pod oczy, możecie sobie też nakładać na powieki, jeżeli te formuły nie będą za ciężkie. Także jeżeli chcecie przeoszczędzić trochę na kremie pod oczy, to jest jakby fajne rozwiązanie. Ja używam kremów pod oczy. Mówiłam o tym, że nie używam, że używanie kremu pod oczy dla mnie, które miałyby zlikwidować cienie pod oczami, to jest walka z wiatrakami, wyrzucanie pieniędzy w błoto i oczywiście tak. Natomiast używam kremów pod oczy, bo mam nadzieję, że zadziałają, ale nie na moje cienie pod oczami, tylko na po prostu może na gęstość mojej skóry, na to, żeby to starzenie przebiegało trochę wolniej i tak dalej. Natomiast czy ja widzę działanie tych kremów pod oczy tak naprawdę? Nie widzę. Pewnie zobaczę, mam nadzieję, że zobaczę za 10, 15, 20 lat, być może wtedy będzie jakaś duża różnica. No i tak, także kremy pod oczy jest taka bardzo, bardzo indywidualna kwestia. Ja wolę zainwestować w coś, co jest droższe, jeżeli chodzi o krem pod oczy. Dla mnie osobiście nie ma sensu w nakładaniu kremu pod oczy, który ma taki sam skład po prostu, albo prawie taki sam skład jak zwykłe, nie wiem, zwykły krem do twarzy albo po prostu jakieś zwykłe serum. Jeżeli nie mam jakby dobrego kremu pod oczy w tym momencie w mojej kolekcji, to używam swojej normalnej pielęgnacji, tylko przyciągając ją po prostu aż pod oczy. Natomiast jeżeli mam jakiś i testuję, to w tym momencie nakładam krem pod oczy. Dlaczego teraz? Bo krem pod oczy, dobry krem pod oczy powinien mieć to, że jego jakby cząsteczki, jego formuła, jego struktura powinna być bardzo, bardzo, bardzo drobna. I jeżeli byśmy nie nałożyli go teraz, tylko po jakimś kolejnym kroku, czyli po serum, po kremie i tak dalej, to najprościej w świecie te składniki, które są w kremie pod oczy, nie byłyby w stanie się przedostać przez te inne produkty, które już byśmy mieli na skórze. Także w tym momencie jedziemy z kremem pod oczy, jeżeli oczywiście takiego używacie i macie taką potrzebę. Po kremie pod oczy nadchodzi właśnie już ta faza poważnej, hardkorowej pielęgnacji i tutaj będzie krok, w którym nakładamy wszystkie nasze esencje, sera, olejki do twarzy, wszystkie sera olejkowe, wszystkie takie sprawy. Jeżeli chodzi o pielęgnację poranną, to ja staram się nie używać zbyt dużej ilości tych rzeczy, zwłaszcza jeżeli noszę makijaż, bo jeżeli dam sobie i serum, i olejek, i 300 innych rzeczy, I ta kanapka jest taka bardzo, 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 bardzo bogata, to po prostu makijaż u mnie dłużej się trzyma. Natomiast jeżeli macie skórę bardziej suchą, bardziej dojrzałą, bardziej wymagającą, to możecie oczywiście nakładać kilka, kilka różnych produktów. I czym się tutaj kierować, jeżeli nakładamy kilka, kilka właśnie rzeczy typu esencja, sera i tak dalej. Teraz bardzo mocny jest ten trend pielęgnacji koreańskiej, która mówi o 30 krokach i nakładaniu po prostu wszystkiego. Ogólna zasada jest taka, że od najlżejszej, najbardziej wodnistej formuły, konsystencji do takiej najbardziej grubej, aż po takie oleje. Czyli u mnie wyglądałoby to tak, jeżeli mam taką jakąś esencję w takiej bardzo wodnistej formie koreańskiej, to nakładałabym to. Potem emulsja, która jest troszeczkę bardziej gęsta, ale wciąż jest bardziej wodnista, to wciąż jest bardzo jakby wodnista. Następnie nakładałabym jakieś zwykłe serum, potem nałożyłabym coś z kwasem hialuronowym, bo kwas hialuronowy to jest coś, co nakładamy zaraz przed kremem nawilżającym. No i na to już po prostu poszedłby krem, który będzie ostatnim krokiem tej, a przedostatnim krokiem tej pielęgnacji porannej. Także oczywiście nie musicie używać 15 produktów rano, broń Boże, jedno dobre serum absolutnie Wam wystarczy rano. I serum to jest dla mnie ta część pielęgnacji porannej, w którą jakby zainwestowałabym największą ilość pieniędzy. Jeżeli na przykład nie wiecie, czy wydać te pieniądze, które macie, nie wiem, na coś dobrego do oczyszczenia twarzy, czy na tonik, czy na spray nawilżający, czy na krem nawilżający, wydajcie na serum. Na dobre serum, jak najlepsze, na takie, na które jakie sobie oczywiście możecie zdroworozsądkowo pozwolić. Też to jest tylko pielęgnacja, nie zaciągamy długów, ale nie robimy tego z kart kredytowych, ale po prostu serum to jest rzecz, na którą warto zwrócić największą uwagę, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy poranną. Kolejnym krokiem będzie krem nawilżający i teraz tak, tu jest taka jedna sprawa, bo w poprzednim kroku mówiłam o tym, że używamy wtedy esencji, serum i olejów, natomiast chodziło mi bardziej o takie sera olejowe, takie sera olejkowe, bo kiedy już nakładamy jakby taki bardzo gęsty, gruby olejek na twarz, to ja bym już nie nakładała wtedy kremu nawilżającego, bo on by dla mnie pełnił warstwę, jakby funkcję bariery ochronnej. Natomiast jeżeli macie bardzo jakby, jeżeli macie mieszaną skórę, tłustą skórę, albo macie problemy z tym, że nie utrzymuje Wam się makijaż na skórze, to rano zrezygnowałabym z używania olejów, bo bardzo często, znaczy no zazwyczaj oleje mają to do siebie, że nie wnikają, nie wchłaniają się całkiem w naszą skórę, więc pozostaje warstwa, która może sprawiać, że ten makijaż trzyma Wam się krócej, także na to trzeba uważać. Jeżeli macie serum olejowe, to w tamtym kroku i na nie po prostu coś z kwasem hialuronowym i na to teraz krem nawilżający. Krem nawilżający to jest właśnie bariera ochronna, coś co trzyma tą wilgoć naszej twarzy, na naszej twarzy. To nie jest krok, na który używałam, na który wydawałabym jakąś niesamowitą ilość pieniędzy. Ja osobiście unikam wszelkich kremów, które mają w swoim składzie oleje mineralne. Ja mam cerę normalną, mieszaną i oleje mineralne u mnie sprawiają, że zatykają po prostu mi się pory, bo oleje mineralne siedzą na górze naszej skóry. Natomiast zdarzyć się może, że dla Was oleje mineralne będą super, bo macie skórę na przykład bardziej suchą, bardziej dojrzałą i wtedy te oleje mineralne pełnią jakby taką idealną funkcję idealnej takiej warstwy ochronnej, która właśnie siedzi na skórze, nie pozwala wilgoci się wydostać ani wniknąć, tylko zwłaszcza jeżeli używacie olei mineralnych, to tutaj pielęgnacja twarzy, w sensie mycie bardzo porządne twarzy jest absolutnie kluczowe. I ostatni krok, który po częstokroć przeskakuję, nie ukrywam, zwłaszcza w takie dni, gdzie siedzę w domu, to jest nasz filtr słoneczny. I ja gorąco zachęcam do tego, ażeby używać osobnego filtra słonecznego, nie filtra słonecznego, który jest w podkładzie, nie filtra słonecznego, który jest w kremie, tylko osobnego po prostu filtra słonecznego. W tym momencie jest bardzo dużo firm na rynku, które specjalizują się w takich produktach, czy to są firmy koreańskie, czy takie typu La Roche-Posay, takie francuskie, z tych takich aptek francuskich i one niejednokrotnie mają świetne wykończenia. Często są to matowe wykończenia, które świetnie sprawdzają się jako jakby taka samodzielna baza pod makijaż. I teraz już te kremy, te filtry słoneczne to nie są takie białe, ciężkie rzeczy, które nas strasznie obciążają i strasznie zapychają, tylko te formuły są teraz ultra nowoczesne, ultra lekkie, także nie ma absolutnie czego się bać. A jednak promieniowanie słoneczne i tak dalej to jest jedna z rzeczy, które najbardziej wpływają na starzenie się naszej skóry. Ja akurat jestem taką osobą, która nie ma świra, jeżeli chodzi o filtr słoneczny. Jeżeli wychodzę tylko na parę minut, na nie wiem, na pół godziny przejść się z psem i w tym czasie będę większą część łaziła gdzieś tam po parku, w drzewach i jakby to słońce będzie na mojej twarzy tylko przez kilka chwil, a potem będę siedzieć cały dzień w domu na przykład i wyjdę z psem dopiero wieczorem, to już nie będzie słońca, to w takie dni nie ukrywam, że ja osobiście nie nakładam filtra słonecznego, bo uważam, że trochę witaminy D i trochę tych promieni słonecznych na twarzy lubię, po prostu lubię. Pomagają mi w życiu. Powinno się zakładać codziennie filtr słoneczny 50, teoretycznie. Tak to powinno wyglądać, natomiast ja akurat tego nie robię, co czy jest dobre, wątpię. I w tych 5, 7, 5, 7, zależy, które kroki robicie, które pomijacie, zamknęłabym taką podstawową, bazową pielęgnację poranną. Jeżeli nie wiecie, od czego zacząć, to to jest dobry start. Dobra, jeżeli chodzi o pielęgnację wieczorną, sprawa się odrobinę komplikuje jakby z tymi krokami, bo to już zależy, na co nastawiamy w tym momencie nacisk. I też ja lubię, kiedy moja pielęgnacja wieczorna jakby codziennie wygląda odrobinę inaczej, żeby dostarczyć jakby skórze innych bodźców i w inny sposób ją zmobilizować do działania, ale o tym będzie za chwilę. Pierwszy krok, który jest mustem, który zrobić trzeba, jest to oczyszczanie twarzy. Ja myję moją twarz właściwie zawsze, zawsze dwa razy. Pierwsze mycie, a czy tak, jeżeli mam bardzo dużo na sobie makijażu, to bardzo często używam jakiegoś płynu micelarnego, na przykład Biodermy i Po prostu staram się zmyć ten mój najcięższy makijaż, czyli brwi, oczy, usta, liquid lipstick, jakby jednym przejechaniem wacika. Używam też wacików bawełnianych, ale nie ukrywam, że nie sprawdzają one mi się tak doskonale do tego. Albo też używam tej rękawicy takiej glow, żeby zdjąć jakby tą pierwszą warstwę tego makijażu, ten taki naprawdę, naprawdę brud. Także to jest u mnie pierwsze mycie. Potem używam ciężkiego czegoś do mycia makijażu, zmycia jakby skóry, do mycia tego makijażu i to już wykonuję jakby masaż skóry. I tutaj używam wszelkiego typu balsamów, olejków do mycia twarzy, takie bardziej gęste formuły, konsystencje, które są właśnie raczej na bazie olejowej, które będą tutaj to wszystko bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie rozbijać. I wiem, że wiele z Was ma problemy z tym krokiem, bo bardzo nie lubicie tego, że te rzeczy olejowe zostają na Waszej twarzy. Tutaj po raz kolejny niezbędny jest właśnie ten ręczniczek, którego użyłyśmy rano. Co z nim bierzemy? Co z nim robimy? Bierzemy go pod bardzo, bardzo, bardzo gorącą, jak najbardziej gorącą wodę pod naszym zlewem. Oczywiście nie tak, żeby nas parzył, ale przykładamy go w ten sposób do twarzy i delikatnie zmasowujemy, delikatnie po prostu ściągamy tą całą olejową po prostu sobie warstwę, ten cały balsam z naszej twarzy i wtedy bardzo duża część tego brudu po prostu zostanie na tym ręczniku. Co robimy z tym ręczniczkiem? Potem po prostu wrzucamy do pralki i ja potem jeszcze używam trzeciej rzeczy do mycia twarzy najczęściej. Będzie to jakby taka bardzo lekka formuła, to będzie coś, czego użyłam do mycia mojej twarzy rano, czyli albo takie specjalne mydło do mycia twarzy, albo jakaś taka bardziej żelowa konsystencja, żelowa formuła, coś bardzo delikatnego, to już jest takie bardziej, bardzo ostatnie zmycie twarzy. Kilkukrotnie jakby spłukuję moją buzię, żeby tam nie zostały absolutnie żadne detergenty. Teraz tak, w tym kroku absolutnie nie używamy chusteczek do zmywania makijażu, bo chusteczki do zmywania makijażu to jest zło, one są bardzo agresywne, chyba że rzeczywiście jesteśmy w jakichś wyjątkowych okolicznościach i nie mamy dostępu do tej naszej całej toaletki, do bieżącej wody, wtedy jak najbardziej te chusteczki są ok, natomiast one nie zmywają do końca makijażu, nie zmywają, nie czyszczą do końca twarzy, poza tym są bardzo, bardzo, bardzo agresywne dla naszej skóry, także nic z tego dobrego nie wyniknie. Druga sprawa też, jeżeli używacie płynów micelarnych, to ja też zawsze zmywałabym je twarzy, bo one mają w swoim składzie detergenty, one mają w swoim składzie składniki, które mają zmyć jakby rzeczy z naszej skóry, więc absolutnie nie zostawiałabym płynów micelarnych jakby bez zmywania ich potem wodą z naszej twarzy, także to są takie dwie tylko rzeczy, które chciałam powiedzieć. Także mycie twarzy, jeżeli nie miałam w tym jakby danego czasu, danego dnia na sobie makijażu, nie wychodziłam z domu, nie miałam SPF-u, jakby ta moja twarz nie była w smogu miejskim i tak dalej, to czasem zdarza mi się rzeczywiście, że zrobię tylko jedno mycie twarzy. Jeżeli jest to dużo makijażu, to są 3 mycia twarzy, a w normalne dni to są po prostu dwa mycia twarzy. Wtedy pomijam tę wodę micelarną, ten pierwszy krok, tylko wchodzę sobie z olejkiem albo balsamem do mycia twarzy, natomiast potem troszeczkę Troszeczkę lżejsza konsystencja. Także to jest to. Następne kilka kroków to są dokładnie te same kroki, które robiłam, które robię, o których mówiłam, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy poranną. Także tutaj będzie najpierw nasz tonik kwasowy, którym sobie przejeżdżam twarz, to może być absolutnie ten sam produkt, nie musi, ale może ten sam produkt co rano. Potem to będzie spray nawilżający, również ta sama zasada co w przypadku pielęgnacji porannej, a potem to będzie krem pod oczy i po raz kolejny dokładnie ta sama zasada jak w pielęgnacji właśnie porannej. I tutaj w tym momencie wchodzi nasz jakby ostatni, bądź też przedostatni krok, czyli różnego typu sera, oleje, różnego typu jakby takie treatmenty, są takie rzeczy, które mają naszą skórę jakby bardzo mocno regenerować, jeżeli chodzi o pielęgnację wieczorną. Także tutaj nakładam tę rzecz, no i w zależności od tego, czy dana serum, dany program naprawczy, dana sprawa, którą nałożyłam w tym momencie na twarz, wymaga dalszego nawilżenia, to czasem nałożę krem nawilżający, czasem nałożę jeszcze olejek, ale po częstokroć zdarza się, że te rzeczy, które nakładam już jako ten ostatni krok, jakie takie serum, coś reperującego na twarz, nie wymagają tego, żeby nakładać na nie po prostu jeszcze dodatkowe nawilżenie. Także tutaj to zależy. Jeżeli używacie retinoli, to retinol najlepiej, wydaje mi się, że na oczyszczoną, suchą twarz nakładamy retinol, potem krem pod oczy możecie nałożyć. Jeżeli potrzebujecie nawilżenia, to jeszcze na ten retinol właśnie krem nawilżający, ale ja tego nie robię. I zazwyczaj, kiedy ja używam retinoli, to nie używam kremu pod oczy, ale jeżeli używacie, to oczywiście po retinolu ten krem pod oczy jak najbardziej można go użyć. Dobra, i to chyba tyle, jeżeli chodzi o tę pielęgnację poranną, pielęgnację wieczorną. Tak jak mówię, to jest taka twarda baza, to są podstawy. Od każdego przypadku będzie tysiące, tysiące wyjść, tysiące jakby różnych innych opcji, tysiące reguł. Jest tutaj miliardy tematów, o których chciałabym właśnie z Wami porozmawiać. Także dajcie mi znać, jeżeli Wy macie jakieś konkretne pytania, dajcie mi znać, jak wygląda Wasza pielęgnacja poranna i wieczorna i oczywiście czekam na Wasze rekomendacje produktów. Celowo tutaj nie użyłam żadnych konkretnych produktów, żeby ten filmik najprościej w świecie się nie przeterminował <laughs> i żeby dla każdego pomocny. Także co, bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję, że jesteście. Do zobaczyska znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!